Magia trzech cen. Trzech cen magia. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. O tym, że sposób prezentacji ceny ma znaczenie, z pewnością wiedzą wszyscy. W sklepach stacjonarnych, w salonach, w sklepach internetowych, no to jest abecadło handlowe. Proste metody pozwalające kierunkować zainteresowanie klientów oraz ich decyzje na produkty, które chcemy sprzedać w tych najbardziej oczekiwanych cenach. No, oczekiwanych przez nas cenach. Zwłaszcza sprzedawcy internetowi to wiedzą doskonale, no przynajmniej muszą to wiedzieć, tak? I ci, którzy sprzedają w sklepach, gdzie wykładają towar na półkach. To proste metody są. A o co w nich chodzi? Na przykład wszyscy wiedzą, co to jest magiczna dziewiątka w cenie, czyli zakończ ceny, cenę dziewięćdziesięcioma dziewięcioma groszami. Tak? Wiemy o tym, co to jest i jak to działa. Wiemy na pewno, czym jest efekt kongruencji w prezentacji cen. To bardzo ważne i przynosi pieniądze. No, że ludzie chętniej kupują produkty kończące się niższymi liczbami przed przecinkiem. Po prostu liczby jeden do pięciu uważamy za bardziej przyjazne niż pięć, niż sześć do dziewięciu. No te są wrogie, a te są przyjazne. No wiadomo, że niska cena powinna być wsparta słowem niska, aby była liczba i słowo. I jeśli coś jest niskie, to powinno być niżej ceny wyższej. No, bo wyższa cena jest wyższa, bo ona jest wyższa. To jest logiczne. No, jest kilkadziesiąt takich prostych zasad, popartych badaniami udowodniającymi, że to działa, których umiejętne stosowanie powoduje, że rosną przychody i mamy wpływ na to, co sprzedajemy. To handlowa podstawówka jest i nie o tym będzie ten podcast. To jest łatwe, proste i szybko można sobie tą wiedzę zdobyć wszędzie, jeśli tylko ktoś chce. Eee, nie będzie o tym ten podcast. Dlaczego? Bo to jest proste. Mechaniczne działanie oparte o kilka prostych zasad i to każdy handlowiec, właściciel sklepu powinien znać. Jeśli oczywiście chce mieć wpływ na to, co sprzedaje, za ile i, i w jaki sposób, tak? To, jak powiedziałem, proste mechaniczne działanie, które jest w sumie nudne, ale skuteczne cholernie, o ile jest prawidłowo wdrażane. Zostawmy to. W tym podcaście pokażę Wam coś nieoczywistego, coś nietypowego, a w sumie opartego o sposób prezentacji ceny. Ale nie w salonach, w sklepach, w internecie, tylko wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z handlowcami. No, w tak zwanym B dwa B, jakkolwiek to rozumiesz. W pozyskiwaniu klientów, w rozmowach telefonicznych, w pisaniu ofert, czyli, sorry, propozycji. Hmm, czyli wszędzie tam, gdzie musi to robić człowiek. Tam, gdzie mamy handlowców, zespoły handlowe, procesy sprzedaży.
Ok. Oczywiście tutaj nie ma jednej zawsze działającej metody. Najlepsze wyniki uzyskują ci, którzy potrafią trafnie oceniać, obserwując klienta, jego reakcję w trakcie rozmowy i umiejętnie analizując każdą konkretną sytuację. Ale jest pewien sposób, który sam stosuję, który wdrożyliśmy u wielu moich klientów, który, wielu klientów w wielu miejscach, który sprawdza się w działach sprzedaży. Tylko każdy sposób, każda metoda jest tak skuteczna, jak człowiek, który ją stosuje. Pamiętajmy, najlepsze metody można spieprzyć, a jednocześnie w najgłupszych, najdziwniejszych sytuacjach zawodowiec sobie poradzi. Ta metoda, o której zaraz usłyszysz, to narzędzie i tylko tak je traktuj. I od tego, jak je użyjesz, zależy efekt. No to jest mniej więcej tak jak z dłutem. Wszyscy mogą wziąć do ręki dłuto. Ale niewielu wyrzeźbi z nich coś wartościowego. Z drewna. Dłuto będzie zawsze takie samo, ale efekty używania tego dłuta mogą być różne u różnych ludzi i tak potraktuj to narzędzie, o którym zaraz usłyszysz. Ok. A więc nie przesadzajmy z technikami, metodami. Liczy się coś innego, liczy się zawsze człowiek, który to robi. Jednak warto wziąć pod uwagę to, co usłyszysz za chwilę, ponieważ hmm, to cholera działa. A więc magia trzech cen. Popatrz. Najpierw dwa przykłady. O co w tym chodzi? Dział handlowy pewnego producenta czegoś, nieistotne co to jest, bez znaczenia. Po prostu produkują to coś i handlowcy mają to sprzedawać. Pracują tak, że klienci przesyłają zapytanie o produkt, o dostępność, o czas realizacji, no i oczywiście o cenę. Zostawmy dostępność i czas realizacji, skupimy się tylko na sposobie prezentacji ceny. Oczywiście klienci chcą, żeby było tanio, taniej. No wiadomo, czego nie wydam, to mam. I tak wszyscy mają. A oczywiście konkurencja jest tańsza, jest zawsze tańsza, gdzieś jakaś się ukrywa. Problem polega na tym, że handlowcy, odpowiadając na zapytanie, dawali klientowi to, o co klient zapytał. Czyli klient chce to, a handlowiec mu to daje. Oferuje, tłumacząc, że to jest dobre i ma to kupić. Zmieniliśmy to. Popatrz. To, o co klient pytał, zawsze jest mu do czegoś potrzebne. A więc zanim wyślemy ofertę, oczywiście najlepiej porozmawiać z klientem, wciągnąć w rozmowę, zaangażować, no ale w tym przypadku to było trudne, wręcz niemożliwe akurat w tej branży, w tej, u, tych, u tego klienta. A więc skupiliśmy się tylko na złożeniu oferty, ale inaczej skonstruowanej. Klient pyta, dajmy na to, o produkt powiedzmy A, tak? I taką ofertę otrzymuje. Ale jeżeli dostał A, dodatkowo otrzymuje ofertę B i C.
Proste, prawda? Nie, to proste nie jest wcale. Aby złożyć dwie dodatkowe propozycje, musisz wejść głębiej w to, co klient chce kupić. Proste, prawda? Nie, to nie jest proste. Aby złożyć dwie dodatkowe propozycje, musisz wejść w głębiej nie w to, co klient chce kupić, tylko po co chce to kupić, co z tym będzie robił. A wtedy możesz dopiero odkryć, że są inne możliwości sprzedaży, jeśli wiesz, po co mu to potrzebne. Konstruujesz ofertę tak. Dajesz klientowi to, co chce, czyli produkt A, pierwszy, o który zapytał, plus wariantowo propozycję B i propozycję C, która B propozycja jest propozycją tańszą i tłumaczysz, dlaczego jest tańsza. Że też może to kupić, będzie taniej, ale konkretnie opisujesz, co dzięki temu zyska, jeśli kupi, to taniej, czyli będzie taniej, ale piszesz, dlaczego będzie taniej. Co ta oferta nie ma, a co ma. Plus opcja C, trzecia. Tu z kolei dajesz więcej. Dajesz lepsze produkty, droższe. Ale też w podobny sposób opisujesz krótko i konkretnie, dlaczego to jest droższe i co z tego wynika i co klient zyska, jeśli zdecyduje się na propozycję C. Popatrz. Jest A, to co chciał, jest B, podobne efekty uzyska, ale taniej i C, podobne efekty, ale drożej. I tu musisz porównać, dlaczego to jest drożej, dlaczego to jest taniej. Dajesz opcję szeroką wyboru. Ważne, aby jak najdokładniej opisać, co wynika dla klienta z propozycji tańszej, a co z droższej. Jakie efekty będą w obu przypadkach. I nie musisz za dużo pisać o ofercie środkowej, czyli o tej pierwszej, dzięki której nawiązaliście kontakt. Ma być taka, jaką klient chciał początkowo. Kropka. I tak skonstruowane oferty wysyłasz. Ważne, aby wszystkie trzy propozycje oscylowały wokół tego, po co klient chce to kupić. Nie co, tylko po co chce to kupić. Nie tylko samotne ceny, tylko uciekając w przyszłość, pokazuj efekt zakupu. Jeśli dobrze rozgryziesz, po co to jest potrzebne, pokaż to w trzech wariantach. W przypadku tego klienta okazało się, że mm, w takich prezentacjach cenowych presja negocjacyjna znacznie spadła. Zainteresowanie droższymi produktami wzrosło, a tańsze też się sprzedawały. W sumie konwersja z zapytań na sprzedaż wzrosła naprawdę o kilkadziesiąt procent. Badaliśmy to w okresie dwóch miesięcy. Dwóch miesięcy, tak.
Rozumiesz, co się stało? Dzięki temu mieli więcej transakcji na wszystkich poziomach cen. Spadła ilość składanych ofert, które nie doprowadzały do sprzedaży. Ano, dlaczego? Bo jeśli klient pyta o coś, to zakładaj z góry, że to samo zapytanie wyśle do konkurencji albo ma jakieś wyobrażenie na temat tej ceny, jakiś swój obraz, jakieś swoje przewidywania, często błędne. I jeśli ty odpowiesz wprost jedną ceną na to, o co zapytał, możesz się nie wstrzelić. Możesz trafić w coś, co ci tylko utrudni. Oferując trzy rozwiązania, pokazujesz szeroki wachlarz różnych możliwości. Ważne, aby umiejętnie to opisać, co każde z tych rozwiązań może dać klientowi. Nie, że jest dobre, tylko co dzięki niej uzyska, co dzięki temu rozwiązaniu uzyska. E, co daje ta metoda jeszcze? Otóż w ten sposób masz szansę sprowokować klienta do rozmowy. Bo jeśli zaciekawisz swoimi propozycjami, to szanse, że będzie chciał o tym porozmawiać, radykalnie wzrastają. I to się działo. A więc w sumie to nie ryzykujesz niczym, bo w końcu i tak przecież wysyłasz tą ofertę na to zapytanie, które klient chciał. Tu nie ma żadnego ryzyka, nic nie tracimy. No może trochę czasu na przygotowanie pozostałych ofert. A co zyskujemy? No szansę na coś więcej. Szansę na to, że klient kupi właśnie od ciebie. Nawet jeśli wybierze tańszy produkt, tańszy wariant, to oznacza, że być może prawdopodobnie nie kupiłby wcale od ciebie, gdybyś dał jedną ofertę. Blokujesz w dużym stopniu też działania konkurencji, bo jakby jesteś też w trzech obszarach cenowych. Nie musisz walczyć o tą jedną tylko rzecz. Ważne, aby oferta była właściwie skonstruowana. Nie za dużo słów, konkretnie i rzeczowo, opisując tylko efekty, czyli co klient może uzyskać dzięki droższej ofercie. Co ona mu da, ta droższa oferta. A czego nie da tańsza. A środkowa jest no, cały czas dostępna i jest taka, jaka jest, jaką sobie tam chciał. Tutaj język i y, sposób pisania jest oczywiście ważny. Nie pisz za dużo, bo nie przeczytają. Albo przeczytają, ale nie zrozumieją. Pisz po ludzku, nie używaj wyświechtanego słownictwa. Pamiętaj, piszesz do człowieka, więc pisz tak, jak ludzie lubią czytać. Ale nie o tym teraz. O tym, jak pisać oferty, to nie w tym miejscu. Był inny podcast o tym. Istotne jest to, aby klient widział to, ee, że jest oferta A, czyli to, co dajesz mu to, co chce, jest oferta B, jest oferta C. B jest tańsza, C jest droższa. Wszystko w obrębie tego, co klient może uzyskać dzięki temu, co kupi. I nie mówimy o produktach, mówimy o, szukamy odpowiedzi, po co to ma kupić i tam tłumaczymy, jakie efekty osiągnie. Przykład inny. Klient, pewna firma chciała kupić prosty produkt i pytał o cenę oczywiście. Ile to kosztuje?
W ofercie otrzymał cenę na ten produkt, ale w wersji obok pokazaliśmy, że kupując droższy produkty, droższe rozwiązanie, ee, będzie, będzie ten produkt, te droższe rozwiązanie będzie bardziej wydajne, jeśli tylko skorzysta z pewnej opcji szkolenia, z używania tych produktów i będzie nieco inaczej to stosował. To dzięki temu rozwiązaniu i temu szkoleniu w sumie będzie wydawał mniej niż kupując to, co chciał początkowo. Krótkie obliczenie kosztów kwartalnych, wcześniej szerzej pokazanych, ewidentnie widać, że droższy produkt opłaca mu się bardziej. No i opcja rezerwowa, tańsza, aby powalczyć z konkurencją, czyli daliśmy produkty jeszcze tańsze, jeszcze jakby słabsze, ale też w pewnym sensie zaspokajające jego potrzeby, tańsze niż te, które pierwotnie chciał kupić. Miał bardzo tanio, miał to, co chciał i coś ekstra przy szkoleniu. Na koniec krótka tabelka porównawcza w trzech wersji i w ujęciu kwartalnym kosztów. No bo co klienci chcą? Klienci chcą jak najmniej wydawać, więc jak zobaczą, że mogą jak najmniej wydać w dłuższej perspektywie, to czasami droższy produkt będzie się właśnie opłacał. Amen. Po tak wysłanych ofertach zaczęli dzwonić pytając, o co chodzi z tymi szkoleniami. I efekt był ten sam. Ilość droższych produktów wzrosła, a ilość ofert bez sprzedaży spadła. No, byli też tacy, którzy zakupili wersję najtańszą. Cóż, ich prawo. Ale ważne, żeby kupili od nas. W sumie zarabiamy zawsze więcej. Oczywiście to wymaga więcej pracy, przemyślenia, co może wynikać z zapytania klienta, który złożył. O co pyta, a czego chce naprawdę. Tu należy poszukać i trzeba popracować przy tej ofercie, poszukać różnych rozwiązań. Ale czy warto? No, to się po prostu opłaca. Jeśli nie masz na to czasu, nie rób tego. Pisz oferty na to, co klienci chcą i tyle. Ale jeśli spróbujesz przez jakiś czas robić to inaczej, tak jak powiedziałem, i porównasz efekty nierobienia tego i tak stosowania, zmienisz zdanie natychmiast, zapewniam. Magia trzech cen działa zawsze. Również przy sprzedaży B dwa B, kiedy spotykasz się z klientami i po prostu rozmawiasz z nimi, nawet nie musisz wysyłać oferty. Popatrz, z reguły to wygląda tak. Rozmawiamy o czymś, badamy potrzeby, a może nawet no, wsłuchujemy się w to, co klient mówi. Po co? Aby zrozumieć, czego tak naprawdę klient chce i zaproponować najlepsze dla niego rozwiązanie, prawda? No tak się przynajmniej wszystkim wydaje. W praktyce, kiedy trochę emocje zawładną nami również, w praktyce i tak najczęściej zaproponujemy to, co z góry chcieliśmy sprzedać. No, tak to często jest. I o ile potrafisz dobrze ocenić sytuację i po prostu przy odrobinie szczęścia też trafisz w to, co będzie najlepsze dla klienta, to super. A co jeśli nie? Wtedy zaczynamy kombinować. A to nie wygląda dobrze. Ale jeśli pokażesz trzy wersje, trzy możliwości, powoduje to, że być może, no może nie wiesz, co kupi, ale wzrasta szansa na to, że kupi od ciebie. Co? Nieważne. Ważne, aby do transakcji doszło i magia trzech cen to umożliwia i często umiejętnie stosowana wręcz powoduje. Z reguły mamy ochotę zawsze sprzedać coś droższego. O ile umiesz analizować reakcję klientów w trakcie rozmowy, możesz odkryć to w jej, podczas jej trwania. Czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Czy klient jest w stanie zapłacić więcej. Ale jeśli nie zwracasz uwagi albo coś ci umknie, nie dostrzeżesz ich reakcji, no ryzykujesz tym, że będziesz napierał na sprzedaż czegoś, co będzie za drogie i do transakcji nie dojdzie. Zastosowanie trzech rozwiązań w ten sam sposób działa w takich przypadkach również, bo dajesz szansę na wybór. Na podjęcie racjonalnej decyzji pokazujesz opcje i to nie za dużo. Trzy. Więcej nie, nie pokazuj, bo przekombinujesz. Czy jest jakieś ryzyko z tym związane? No nie ma. Zawsze masz przygotowane to, co klient pierwotnie chciał. Takie działanie znacznie zmniejsza e, presję negocjacji. No, oscylujemy na różnych poziomach cen. To po co negocjować jedną? Bo zawsze poruszamy się w obrębie trzech różnych produktów i trzech różnych rozwiązań na trzech poziomach cenowych. Łatwiej jest się wybronić z tak zwanej presji negocjacyjnej i presji rabatowej. Ten prosty sposób przynosi efekty zawsze, pod warunkiem, że nie skupisz się tylko na tym, o czym mówi klient, na tym, czego chce. Tu potrzebne jest wyjście z pudełka i szersze zrozumienie sytuacji klienta, aby odkrywać nie to, co chce, tylko po co to chce. No i proszę na koniec nie mylić tego z badaniem potrzeb, bo nie zbadasz tego. Nawet pytając możesz nie otrzymać właściwych odpowiedzi. To trzeba wiedzieć, a nie badać. Trzeba przewidywać. Przy sprzedaży stron internetowych ten model na przykład pewnej agencji sprawił, że statystycznie podnieśli ceny radykalnie swoich usług, ponieważ mm, przestali sprzedawać stronę internetową, tylko głębiej wchodzili w to, o co chodzi w tej, w tej stronie, co ten klient chce od tej strony uzyskać i co dzięki tej stronie klient może uzyskać. I tak potrafili z zapytania o prosty i tani sklep internetowy zrobić o wiele lepszą rzecz, dzięki której klient więcej osiągał, e, dzięki temu sklepowi, tym sklepem, A oni sami sprzedawali o wiele droższe produkty, dając o wiele większy serwis, większą wartość klientowi. Tylko jeśli przyszło zapytanie o prosty sklep, to najpierw trzeba było dokładnie określić, po co ten sklep klient chce, jaka to branża, co tam będzie sprzedawał i co możemy zrobić więcej, o co nawet on nie pyta. Magia trzech cen działa również w sprzedaży telefonicznej i co ciekawe, w tym przypadku, tam gdzie to stosowałem e, z kilkoma klientami, e, w tym przypadku uzyskiwaliśmy efekty najlepsze. Jakoś nie wiadomo dlaczego, ale przez telefon działo się najlepiej, to wychodziło. Podkreślam, samo podanie trzech wariantów cenowej sprawy nie załatwi. To tylko sposób pracy. Kluczem jest, jak to zrobisz. Twoja kreatywność, twój sposób rozmowy oraz twoja, e, twój sposób pisania tej propozycji, bo jeżeli nie mówisz, musisz to napisać, to też jak to zrobisz. To ma znaczenie, aby te trzy warianty nie utopiły się w morzu słów, bo wtedy zginą. Na koniec jeszcze jeden przykład, nieco zabawny, ale dający zyski, oparty również o schemat trzech cen. Klient prowadził kampanie, które zbierały lidy na określony produkt. Produkt ten był niestety dostępny no, też w innych miejscach i, i, i zawsze gdzieś był taniej, prawda? I zawsze tam wszyscy dyskutowali na ten temat, gdzie indziej jest taniej. Obsługa sprzedażowa polegała w, w kontakcie po lidzie na tym, że trzeba było do klienta zadzwonić. No i zawsze trzeba było na tych rabatach dyskutować. Zawsze sprzedaż polegała na dyskusjach o cenie, o upuście, o konkurencji, gdzie indziej taniej. No i to wszystkich stresowało. No i trzeba było tę cenę regulować, co i tak dawało dobre zyski w sumie. Ale postanowiliśmy e, zadać sobie pytanie, czy można to zrobić lepiej. Hmm. Nie wchodząc w szczegóły branżowe, powiem tak. Wprowadziliśmy produkt tańszy, alternatywny, podobny w działaniu i w efektach, ale tego produktu nigdzie nie było w internecie. Pod tą nazwą i pod tą marką nie występował. I w trakcie rozmowy, nie czekając na pytanie o cenę ostateczną, jaki rabat dostanę, od razu, na, na dzień dobry, e, obsługa podała, podawała propozycję, że mamy tańszy produkt niż to, co pan pyta. I który spełnia większość tam kryteriów, które pan oczekuje z pewnością. I on jest tańszy. Przecież z pewnością zależy panu na niskiej cenie, to my to mamy tą niską cenę. Nie pokazujemy tego w internecie, bo nie chcemy po prostu, tak? E, oferujemy to klientom tym, którzy chcą i którzy do nas zadzwonią, z którymi rozmawiamy i świetnie się to sprawdza. Jest tańszym zamiennikiem i działa no prawie dokładnie tak samo jak to, o co pan zapytał. Gwarancja jest też taka sama. No tak mówiliśmy. Różnica w cenie wynosiła dwadzieścia procent, około dwadzieścia procent. Ale na tym tańszym mieliśmy większą marżę niż na pierwotnym produkcie sprzedawanym po negocjacjach cenowych i po rabacie. I to działało jak cholera. Ale poza, poza propozycją tańszego produktu przygotowany był produkt trzeci, wyżej, premium.
Lepszy, najdroższy i taki też proponowaliśmy w systemie trzech cen. Popatrz, co to dało. Zamiast rozmawiać o rabacie na to, o co klient zapytał, najpierw pokazywaliśmy od razu, że może zapłacić wiele mniej za nieco inny produkt, plus płynnie przechodziliśmy w produkt lepszy, droższy, premium. A na ten środkowy, czyli na pierwotny, na powód jego telefonu do nas do firmy, czy tego leada, który złożył, ten promowany przez firmę w internecie, który był de facto powodem kontaktu, to ten produkt gdzieś znikał pośród innych informacji, które klient dostawał. Tańszych i droższych. Zespół się przygotował, przećwiczyliśmy algorytmy komunikacyjne, trenowaliśmy to chwilę, czyli jak o tym mówić, jak to sprzedawać i wszyscy się cieszyli, że ze wzrostu uzyskiwanej marży, ilości sprzedawanych sztuk. A co ciekawe, klienci zadowoleni byli najbardziej, ponieważ albo wydali mniej niż zakładali, albo kupili drożej, ale znacznie lepszy produkt. Zabawne. Zabawne było to, że ten produkt, który promowany był w kampaniach, on radykalnie zmniejszył swój udział w sprzedaży. Ale warto było go promować, bo dzięki temu produktowi mieliśmy kontakty. Ale nie chodziło, żeby go sprzedawać. On miał być tylko promowany. <laughs> Nic więcej. Tańszymi byśmy tego nie osiągnęli. Droższymi tym bardziej. Trzeba było ten promować i przekładać to na dwie różne możliwości. I tak, połączenie kampanii internetowych z produktem, którego sprzedawać nie chcieliśmy, dał zajebisty efekt handlowy. Dzięki handlowcom, którzy świetnie się tym bawili i nauczyli się, jak to robić, czyli jak to sprzedać. To też magia trzech cen. Ok, podsumujmy. Magia trzech cen działa zawsze. Przygotuj siebie lub swój zespół do tego. Przygotuj algorytmy sprzedażowe, przetestuj i zobacz, co ci przyniesie. Porównaj sobie. A jeśli nie wiesz, jak to zrobić, napisz. Być może znajdziemy czas i sposób, jak zrobić to wspólnie, podpowiemy ci. Napisz na ten mail. Zapewniam, warto. To zawsze daje efekty. Większą skuteczność i większe zyski. I daje przede wszystkim coś jeszcze. Spokój w pracy handlowcom. Bo wiedzą, co robić i jak. Magia trzech cen to jedna drobna umiejętność handlowa. Jeśli chcesz więcej, zapraszam do książki. Do tej książki. Lub na treningi umiejętności handlowych, które najbliższe terminy znajdziesz tu. Boże, jak mi się to podoba. Tak robię zawsze i oni to robią, to się pojawia. I na koniec najważniejsze. Mniej istotne jest to, co klient chce, a najważniejsze jest to, po co to chce. I na tym się skup, cokolwiek sprzedajesz. Dobrego dnia. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie.